Dobry wieczór, witajcie na czwartkowym spokoju nauczycielskim. Z tej strony ja, Renata Korolczuk, edukatorka pozytywnej dyscypliny, nauczycielka, mama, tutorka. Od kilku tygodni już w relacjach stacjonarnych z moimi uczniami i uczennicami, z częścią już wcześniej, z drugą dość dużą częścią od niedawna. I dzisiaj chciałam Was zaprosić na spotkanie, które będzie o słuchaniu. Tak trochę przekornie, bo będzie o słuchaniu, ja będę mówiła, wy będziecie słuchali. Zapraszam też do tego, żeby komentować, pisać. O słuchaniu tak trochę na nowo, po powrocie, po tych wielu miesiącach takiego, no słuchaliśmy siebie oczywiście w czasie tej pracy naszej online'owej, zdalnej, natomiast gdzieś tam między nami, naszymi uczniami, uczennicami czy koleżankami, kolegami z pracy była ta bezpieczna bariera ekranu, gdzie można było kliknąć prezentację, można było na chwilę się wyciszyć. Mieliśmy różne takie sposoby, triki, które dawały takie poczucie bezpieczeństwa z jednej strony i trochę mam takie wrażenie, mówiąc o sobie po tym powrocie do szkoły, że ja tak trochę na nowo muszę się tego słuchania uczyć. Wróciliśmy z ogromną ilością emocji. Część z nas chciało dużo mówić, <clears throat> inni trochę mniej. I to słuchanie dzisiaj potraktujcie jako takie mocne podkreślenie, jak ważne jest to nasze nauczycielskie narzędzie i spróbujemy dzisiaj też trochę porozmawiać o tym, wrócić do tego, o czym już pewnie niejednokrotnie tutaj słyszeliście na tych spotkaniach, jak ważne jest to słuchanie i trochę sobie odświeżyć, po co ono jest, w czym pomaga, a kiedy może być dla nas trudnością czy wyzwaniem. Ja na nowo się uczę słuchać w takiej relacji bezpośredniej i cały czas pomimo upływu już tych kilku tygodni, cały czas na nowo pracuję nad tym, żeby nie zawłaszczać za dużo tej przestrzeni w relacjach z moimi uczniami, żeby dawać im przestrzeń do mówienia, żeby zadawać im pytania, ciesząc się też tą ich bezpośrednią obecnością i tym, jak bardzo inna jest ta nasza interakcja pomiędzy nami, kiedy jesteśmy w sali, na korytarzu, kiedy się widzimy, kiedy no, jesteśmy w tym kontakcie bezpośrednim.
Zacznę nie od pozytywnej dyscypliny, <laughs> tylko zacznę od takiego pewnie znanego Wam wszystkim przysłowia. Dlatego dwoje uszu, a jeden język dano, żeby mniej mówiono, a więcej słuchano. Nie znalazłam autora ani autorki tych słów, natomiast pewnie znacie to powiedzenie i ono będzie takim punktem wyjścia dzisiaj do tego naszego spotkania. Słuchanie siebie i innych. Słuchanie bez narzucania, aktywne słuchanie. W kontekście pozytywnej dyscypliny to są takie trzy obszary, z którymi możecie się spotkać w tych rozlicznych już książkach, nagraniach i publikacjach dotyczących pozytywnej dyscypliny. Znamy to oczywiście, no jasne, że znamy, znamy i też stosujemy, choć przez wiele miesięcy trochę inaczej i będziemy to słuchanie odkrywać na nowo. Dlaczego to jest takie ważne, żeby słuchać siebie i przede wszystkim też, może nie przede wszystkim, żeby słuchać i siebie, i innych. Słuchanie jest podstawą budowania relacji między nami, naszymi uczniami, uczennicami, naszymi kolegami, koleżankami też z pracy. To aktywne słuchanie, słuchanie bez narzucania pomaga też poznać i zrozumieć perspektywę tej drugiej strony, niekoniecznie zawsze zgadzać się z nią, ale poznać ją i zrozumieć. Słuchanie wspiera rozpoznawanie emocji, nazywanie potrzeb. Pomaga w poznawaniu się nam nawzajem i ja doświadczyłam teraz takich niesamowitych rzeczy, bo mam kilka uczennic i kilku uczniów, którzy dołączyli do klas w trakcie nauki zdalnej, czyli ja ich nigdy wcześniej nie widziałam w takiej sytuacji na żywo. I to poznawanie siebie właśnie poprzez pytanie i słuchanie ich jest niesamowitym dla mnie doświadczeniem, jak tak inaczej jest, kiedy jesteśmy ze sobą w sali, niż kiedy przedstawiliśmy się sobie i rozmawialiśmy w czasie tych pierwszych naszych kontaktów właśnie w pracy online'owej. Pomaga się więc poznawać, wspiera osoby, które czują, że są słuchane i słyszane, mają też wzmocnione poczucie przynależności i znaczenia. Słuchanie uczy cierpliwości. Mnie też uczy bardzo cierpliwości i też na nowo odświeżam w sobie te pokłady cierpliwości właśnie w trakcie słuchania. Jest też taką oznaką tego, że szanujemy i akceptujemy tę drugą osobę, kiedy jej słuchamy. Pomaga nazywać, diagnozować Problemy, unikając ich interpretacji, właśnie dzięki temu, że słuchamy do końca tego, co ma do powiedzenia ta druga strona. Zwiększa też poziom zaufania między nami. Słuchanie zachęca do współpracy, pomaga nam wchodzić w świat naszych uczniów i uczennic. I jeśli chcemy, żeby oni nas słuchali, to ludzie, dzieci, ludzie, dzieci to też są ludzie, ludzie słuchają nas, kiedy sami czują się wysłuchani. No to jest taka odpowiedź też na to pytanie, co my mamy robić, żeby dzieci nas słuchały. No przede wszystkim słuchać ich. Kiedy one będą się czuły wysłuchane, wtedy będą też słuchały nas i my też swoją postawą modelujemy właśnie to, jak słuchać drugiej osoby. Co może nam pomagać w tym? Dzisiaj nie będzie długo, to spotkanie dzisiejsze będzie takie, mam nadzieję, że będzie taką pigułką, bo ten temat jakoś tak, może też przez to, że on dla mnie odświeżył się i stał się teraz bardzo ważny, no to stąd on się też pojawia dzisiaj tutaj na spokoju nauczycielskim. Co nas może wspierać w tym? Zadawanie pytań. I o tych pytaniach za chwilkę jeszcze trochę powiem, bo wy już znacie doskonale pytania pełne ciekawości i te motywujące, i te pytania pełne ciekawości w rozmowie. Co nam może pomóc? Zadawanie właśnie pytań pełnych ciekawości. Ta cierpliwość taka objawiająca się tym, że słuchamy w milczeniu. Słuchamy w milczeniu oczywiście dając oznaki tego, że to, co mówisz, to jak odpowiadasz na moje pytania, do mnie dociera. Kiwanie głową, uśmiechanie się, właśnie dawanie im takich niewerbalnych sygnałów, że słyszymy i że słuchamy. Pytanie też o to, czy oni chcą usłyszeć, co my mamy do powiedzenia na ten temat. Odzwierciedlanie i parafrazowanie, żeby się upewnić, że to, co słyszę, drogi uczniu, droga uczennico, to jest rzeczywiście to, co ty chcesz mi powiedzieć. To parafrazowanie i takie odzwierciedlanie jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo pomocne. I takie zachęcanie i zapraszanie ich do rozmowy, bo zobaczcie, ja jako dorosła wróciłam do szkoły i zauważyłam, że trochę muszę odświeżyć sobie, przypomnieć sobie i trochę jakby popracować cały czas nad tym, żeby zadawać pytania i słuchać ich odpowiedzi.
Może być też tak, że pewne rzeczy nam będą przeszkadzały w słuchaniu i słyszeniu. Na pewno takie wtrącanie się, wcinanie się, przerywanie, to wiecie, że to też nam nie robi dobrze, kiedy chcemy coś powiedzieć, być może jest w tym trochę emocji, być może jest to coś dla nas bardzo ważnego i ktoś nas zatrzymuje, mówi nie, jest inaczej, czy przerywa nam. Oceny, krytyki, deprymowanie tego wszystkiego, co jakby płynie teraz z nich, jeszcze cały czas, pomimo tego, że już trochę tego czasu w szkole, tej takiej szkole prawdziwej już upłynęło, warto też unikać właśnie pouczania, wyjaśniania, że coś jest inaczej niż słyszymy, a pytanie o to, czy chcesz usłyszeć moją perspektywę. Czyli takie danie też tej osobie, temu naszemu uczniowi czy uczennicy przestrzeni na to, żeby oni mogli zdecydować, czy oni chcą usłyszeć też to, co my mamy na myśli. Pytania pełne ciekawości znacie. To są takie czasem pytania, czasem zdania otwierające. Opowiedz mi o tym. Jak myślisz, co spowodowało, że tak się wydarzyło? A co ty o tym myślisz? Jak ty się z tym czujesz? Jak myślisz, jak mogli się czuć inni w tej sytuacji? Jaki masz pomysł? Jak można rozwiązać tę sytuację, ten problem? Co mogłoby ci pomóc? Albo kto mógłby ci pomóc? Jak mógłbyś to zrobić? Mogłabyś to zrobić lub powiedzieć inaczej? Jaki masz plan na to? Co proponujesz i co myślisz? Co ty myślisz? I z zadawaniem pytań pełnych ciekawości jest takie małe wyzwanie, ponieważ zadanie tego pytania oznacza, że właśnie musimy uruchomić w sobie takie pokłady cierpliwości, żeby usłyszeć i wysłuchać. Czasem jest nam trudno słuchać, bo to, co słyszymy, jest dla nas niewygodne, albo to, co słyszymy, mamy takie poczucie, że to nie jest, według nas jest inaczej. Ja zachęcam Was do tego, żebyście przyjrzały się i przyjrzeli się, jak u Was jest ze słuchaniem siebie, ze słuchaniem Waszych uczniów i uczennic i dlaczego czasem jest Wam trudno, dlaczego czasem to słuchanie jest bardziej takim odbijaniem piłeczki, wiecie, jak gramy w ping-ponga, a nie tym właśnie spokojnym milczeniem, zadawaniem pytań i chłonięciem tego, co ta druga strona chce nam powiedzieć. To, co jest jeszcze istotne, to słuchanie wymaga takiego podejścia slow.
Jeśli gonię, pędzę, jeśli osiągam prędkość światła, nie będę wtedy miała za dużo przestrzeni do tego, żeby wysłuchać tę drugą osobę. Więc to podejście slow oznacza, że daję ci czas na to. I zadając pytanie, daję ci czas na to, żebyś miał nad tym pytaniem refleksję, żebyś pomyślała, pomyślał. Czasami ta cisza jest bardzo potrzebna, żeby w głowie poukładały się jakieś myśli, które potem zostaną wypowiedziane. Słuchanie takie aktywne, bez narzucania, wymaga też takiego zatrzymania się właśnie i raczej nie uda nam się to gdzieś w biegu, na schodach, na korytarzu, pomiędzy różnymi ważnymi zajęciami, tylko ono wymaga tego, żeby usiąść, zatrzymać się, trochę tak, wiecie, trochę tak odciąć to, co jest na zewnątrz i spokojnie powiedzieć, teraz mogę wysłuchać tego, co chcesz mi powiedzieć. I to takie słuchanie w ujęciu pozytywnej dyscypliny, czyli słuchanie i słyszenie i dawanie przestrzeni tej drugiej stronie na to, żeby mówić to, co chce nam powiedzieć, wymaga też domkniętej klapki. Kiedy jest dużo emocji, kiedy jest zmęczenie, kiedy jest stres, to bardzo trudno, czy wręcz trudno nam będzie, czy wręcz niemożliwe będzie to, żebyśmy mogli skutecznie w pełni jakby wysłuchać tej drugiej strony. I słuchanie też musi być prawdziwe, bo jeśli ja udaję, że słucham, to ta druga strona bardzo szybko to odczuje i zauważy. I trochę jakby wtedy zamykam tę przestrzeń do słuchania, do wypowiadania się. W książeczce, którą znacie, czyli tej naszej niebieskiej szkolnej, są też takie ćwiczenia, propozycje ćwiczeń, więcej jest ich w manualach, natomiast tutaj znajdziecie ćwiczenia dotyczące tego, jak można wspierać waszych uczniów i wasze uczennice w uczeniu się właśnie słuchania siebie nawzajem. Trochę o słuchaniu jest też w tej książce. Wiem, że już widziałam, że Sylwia pokazywała ją i mówiła o niej na wtorkowym spotkaniu z wami. Już jest przewertowana, już jest pomazana przeze mnie. Tutaj też jest kilka takich momentów, bo ta książka dotyczy pozytywnej przerwy, takiego też ważnego narzędzia w naszej nauczycielskiej pracy i dla nas ważnego i ważnego dla naszych uczniów i uczennic, ale tutaj też o słuchaniu troszeczkę znajdziecie. I oczywiście w naszych kartach.
Karta Słuchaj, <laughs> idealna do dzisiejszego spotkania, która, tutaj takie zdanie, które chciałabym Wam przeczytać. Słuchaj tak, jakby to, co mówił uczeń, było o nim, nie o tobie. I to też jest takie ważne, żeby słyszeć, że to, co oni mówią, jest o nich. Pytania pełne ciekawości i jeszcze tutaj przy ich zadawaniu taka ważna karta to jest właśnie ton głosu. Krótko dzisiaj, tak chyba tylko odświeżająco temat słuchania, bo ten temat się pojawia i przewija na tych spotkaniach z Sylwią, czy na spotkaniach naszych tutaj czwartkowych w spokoju nauczycielskim. Zachęcam do tego, żebyście wykorzystali ten czas, który został, jeszcze właśnie na rozmowę, na pytanie, na słuchanie, no bo już nieuchronnie jakby zbliżamy się do wakacji i to też jest dla mnie takie no, trochę chyba trudne, bo po tych wielu miesiącach wróciliśmy i wróciliśmy tak naprawdę na krótką chwilę, żeby zaraz się znów pożegnać. Ale może jeszcze przed tym pożegnaniem czeka Was wiele takich ważnych i wartościowych opowieści, wiele otwartych pytań i wiele wysłuchanych uczniów i uczennic. Natomiast Wy też mówcie i też rozmawiajcie ze sobą nawzajem w tych relacjach nauczycielskich pomiędzy nami nauczycielami, zadawajcie pytania i słuchajcie się. No słuchajcie się. To jest ta myśl, z którą Was dzisiaj zostawiam. Zapraszam na kolejne jeszcze przedwakacyjne, chyba jeden czy dwa spokoje nauczycielskie i wtorkowe spotkania z Sylwią. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.